Jest to impreza rangi mistrzowskiej, są to jednocześnie eliminacje do Mistrzostw Europy i świata. Są podczas tych mistrzostw rozgrywane takie kategorie jak Latino Show. Są to konkurencje, w których soliści czy grupy tancerzy prezentują scenki taneczne właśnie w tych rytmach. Jest to bardzo widowiskowe, kolorowe, ciekawe, myślę, dla wszystkich. Konkurencji jest dużo. Podczas tych mistrzostw będzie się odbywało, rozgrywanych będzie aż 44 konkurencje, właśnie w różnych kategoriach wiekowych i także rodzajach tańca, czyli będzie bachata, będą tańczyli soliści, będą tańczyli tancerze w duetach, będą również małe grupy, duże zespoły pod nazwą, kryjące się pod nazwą formacje. No, zapomniałam, a to jest bardzo istotny taniec, salsa, bo to jest podstawa. Salsa jest królową Karaibów. Jest dużo tancerzy, przyjechali praktycznie z całej Polski, bo są reprezentanci Koszalina, Poznania, Warszawy, Opola, Kielc, żebym nie zapomniała o wszystkich, ze Stalowej Woli. Przemyśl jest reprezentowany przez 60-osobową grupę, oczywiście w różnych kategoriach i w różnych konkurencjach. Także ponad 400, około 420 tancerzy z całej Polski zjechało się tutaj do nas. Są to, można powiedzieć, najlepsi tancerze, bo ranga mistrzostw świadczy o tym, że tacy powinni tu się znaleźć.
Kasa Stefczyka w Przemyślu nigdy nie była instytucją nastawioną stricte na usługi finansowe. Od początku naszej działalności, a pracuję tu już 9 lat i 9 lat istnieje oddział w Przemyślu przy Placu na Bramie, jesteśmy nastawieni na pogłębianie więzi z naszą społecznością lokalną. Dlatego w momencie, kiedy organizatorzy Mistrzostw Polski w tańcach karaibskich zwrócili się do nas z prośbą o współorganizację tej imprezy, nie mieliśmy wątpliwości.